Dziś zabiorę Cię do opuszczonego domu ze smutną, a zarazem tragiczną historią. Mieszkało tutaj małżeństwo z trójką dzieci. Gdy dorosły do samodzielności, wyprowadziły się, zostawiając rodziców samych. Pewnego dnia niestety ich mama umiera. Ojciec zostaje sam. Cisza, ogromna tęsknota oraz smutek sprawiają, że nie może sobie poradzić. Niestety odbiera sobie życie w stodole obok poprzez powieszenie się. Zaledwie dwa miesiące po śmierci żony. Od tamtej pory dom stoi pusty, przypominając tragiczne wydarzenia sprzed lat. Jestem tutaj właśnie na terenie tego opuszczonego domu, w którym wydarzyła się ta smutna, a zarazem tragiczna historia. Dobrze, wejdźmy do środka. Chyba tędy trzeba będzie. Tak, bo tu jest zamknięte. Dobra, jestem wewnątrz. Przejeżdża jakiś samochód, więc się ukryję. Dom znajduje się przy drodze i tym oknem wszedłem do środka. Drzwi są zamknięte. Zresztą nie ma klamki. Tutaj też jest zejście w dół. Najprawdopodobniej tutaj była piwnica. No taki układ tego domu jest trochę inny. Jak zazwyczaj mieszkamy. Tutaj jedno pomieszczenie. Prawdopodobnie znajdował się tutaj pokój. Jeszcze mamy drzwi. Nie ma żadnych mebli. Tak jak na razie widać, pusto.
I tutaj drzwi, być może balkon. Tu jest żyrandol na zewnątrz, oświetlenie. Tak jak mówię, prawdopodobnie taras. Nie ma jak wyjrzeć. I tutaj następne pomieszczenie. Też będziemy mieć pokój. Niewielki dom, w którym, tak jak już opowiadałem na początku, mieszkała rodzina, mąż, żona, którzy mieli trójkę dzieci. Dzieci wyprowadziły się z czasem i później umiera ich mama. Ojciec niestety pogrążony w smutku nie daje sobie rady i odbiera sobie życie w stodole. No nic, tutaj niestety nie zwiedzimy, bo mamy piwnicę zalaną, więc ja tutaj nie wejdę. Pozostaje nam zwiedzić tylko te budynki gospodarcze na zewnątrz. Nie jest być może jakaś tutaj bardzo taka ta droga uczęszczana, no ale trzeba uważać, gdy przejeżdżają samochody. Dobrze, wyjdę na zewnątrz. Przeczekamy chwilę. Tak jak mówię, przejeżdżają tutaj samochody tą drogą.
Więc za moment przejdziemy do tego budynku tutaj na wprost, niewielkiego, być może tutaj znajdowała się szopa, tutaj mamy także większe zabudowania gospodarcze. Oczywiście jak będzie wejście, to wszystko sobie zwiedzimy, jak to teraz wygląda. Oczywiście to jest murowane wszystko, te budynki, ale być może to właśnie tutaj ojciec odebrał sobie niestety życie po śmierci jego żony. Smutne. Dom stoi teraz niestety od tamtej pory pusty. Tutaj to raczej nie będzie wejścia do tych pomieszczeń. Jest jeszcze piętro.
Jeszcze sprawdzę, czy da się dostać na piętro tego domu. Bo byliśmy tylko na parterze. Piwnica jest zalana. Nie wiem, czy tylko tą drabiną jest możliwość się dostania. Tak, tutaj był taras. Wejście na piętro jest tylko po tej drabinie. Nie wiem, w jakim ona jest stanie. Zaraz zerknę. Dobra, udało mi się wejść po tej drabinie, więc zwiedzimy sobie piętro tego budynku. Tutaj przy drodze znajduje się krzyż. I w ogóle tutaj, jak się jedzie do tego domu, stoi takie drzewo, które jest tak przechylone w stronę tego miejsca, w którym wydarzyła się kiedyś tragedia.
Opuszczone, smutne miejsce, które niegdyś tętniło atmosferą radości. Jeszcze jak żyło tutaj oczywiście, żyła tutaj cała rodzina. Jak tutaj dzieci dorastały, więc wtedy była inna atmosfera. A później doszło do tej niewyobrażalnej tragedii. Teraz tylko gołe ściany, nic tutaj więcej nie ma. Dobrze, pozostaje mi wyjść już na zewnątrz. Jeszcze tak z góry pokażę wam, jak to wszystko tutaj wygląda. I po tej drabinie trzeba będzie zejść na dół. Dziwne jest to, że nie ma tutaj stąd, ze środka, zejścia na dół. Tutaj jeszcze takie niewielkie pomieszczenie. Nie wiem, być może tutaj była łazienka. Zostały jeszcze rury, więc być może tak. Ale kiedyś właśnie tutaj ta rodzina mieszkała, to żeby się dostać na piętro wyżej do tych wszystkich pokoi, trzeba było wspinać się tą drabiną. Więc jeśli były to osoby starsze, więc ciężko. Jestem już z powrotem na dole. Tak jak mówię, wejście tutaj było problematyczne przez bardzo młode osoby, tak jak dzieci, czy osoby starsze w podeszłym wieku.
Mam nadzieję, że taki materiał Wam się spodobał. Chwila zadumy, refleksji w dzisiejszym odcinku. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał. No i do zobaczenia, do usłyszenia na następnej wyprawie.